Cześć, z tej strony Kacper. Dziś mam dla Was unboxing tabletu z Windowsem, a mianowicie Allview WI7. Zapraszam serdecznie. Przejdźmy więc do naszego pudełka. Na przodzie znajdziemy informację, że tablet posiada Windowsa. Tutaj mamy logo Allview oraz napis Intel Inside, ponieważ mamy w tym tablecie właśnie procesor firmy Intel. Z tyłu znajdziemy skróconą specyfikację techniczną, czyli m.in. procesor Intel Atom, a dokładniej jest to model Z3735G. Jest on taktowany częstotliwością 1,8 GHz i jest to oczywiście czterordzeniowy procesor. Oczywiście mamy tutaj system operacyjny Windows, jak już mówiłem, jest to dokładnie mówiąc Windows 8.1. Mamy również dotykowy wyświetlacz, jest on przekątnej 7 cali i rozdzielczości 1024 na 600 pikseli. W tablecie znajdziemy również dwa aparaty, z tyłu 2-megapikselową matrycę, a z przodu 0,3 megapiksela. Mamy również 1 GB pamięci RAM i akumulator o pojemności 2400 mAh. Otwórzmy sobie teraz nasze pudełeczko. Znajdziemy w niej oczywiście kartę gwarancyjną. Mamy również 2-amperową ładowarkę modułową. Znalazł się tutaj również przewód USB oraz oczywiście nasz tablet, który omówimy dosłownie za momencik. Pod spodem mamy jeszcze instrukcję obsługi i to chyba w sumie wszystko. Przejdźmy do omówienia samego tabletu. Od góry znajdziemy przycisk zasilania oraz dwa klawisze głośności. Na prawej oraz dolnej krawędzi nie znajdziemy żadnych dodatków, a na lewej krawędzi znajdziemy slot na kartę microSD, złącze micro USB, standardowe wejście słuchawkowe oraz przycisk Windows. Na tyle znajdziemy aparat, jak już mówiłem, 2-megapikselowy, znajdziemy również głośnik oraz wszystkie podstawowe informacje. Tablet jest niestety rozładowany, więc dalszą część musimy wykonać z ładowarką. Prawdę mówiąc, jeszcze nigdy w życiu nie konfigurowałem tabletu z zainstalowanym systemem operacyjnym Windows, więc będzie to dla mnie tak jakby nowe przeżycie. Na początku wybieramy sobie język, oczywiście wybiorę język polski.
No i teraz możemy kliknąć dalej. No i po chwili ukazuje nam się licencja, którą musimy oczywiście zaakceptować, żeby przejść kolejny krok. Kolejnym krokiem jest personalizacja i co dziwne, wszystko jest w języku angielskim, mimo że wybierałem język polski. Nie wiem, może później będzie dało się zmienić coś w ustawieniach. No i wybieramy oczywiście kolor, ja wybiorę kolor zielony. No i teraz wybieramy nazwę i idziemy dalej. Po chwili wybieramy sieć Wi-Fi. Teraz logujemy się do konta Microsoft. A teraz tablet nam się zrestartuje, no i musimy chwileczkę poczekać. No i po około 10 minutach nasz tablet w końcu się skonfigurował. Prawdę mówiąc, nie wiedziałem, że urządzenia z Windowsem aż tak długo się konfigurują. Dla przypomnienia, na przykład tablety z Androidem konfigurują się dosłownie w parę chwil, a tutaj no jednak 10 minut to trwało. Podczas konfiguracji zauważyłem, że urządzenie na tyle w okolicy aparatu bardzo mocno się grzeje. Może to być jednak spowodowane tym, że miałem podłączoną cały czas ładowarkę, więc może będzie dobrze przy normalnym użytkowaniu. Zobaczymy. Dobra, w tym filmiku myślę, że to już chyba wszystko. Jeśli macie do mnie jakiekolwiek pytania odnośnie właśnie tego urządzenia, piszcie śmiało w komentarzach. Dzięki bardzo za oglądanie i do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!